Witam, witam i zapraszam do mojego kolejnego filmiku. Dzisiaj przedstawię wam razem z Galuchem
Elo.
GTA Episodes from Liberty City. Nie wiem, jak się czyta po angielsku, nieważne zresztą. Zaraz poszukamy sobie czegoś fajnego do zrobienia.
Dał swój samochodzik.
Tutaj, no dawaj z łokietka, nie, z kopniaka otworzymy samochód, jakiś zrąbany pick-up, ale radio to do dupy. Porobimy sobie stunty.
Tak, w Skate 3.
Tutaj bardzo fajne są stacje radiowe, nawiązują dużo do klimatów Vice City. Jest nawet stacja radiowa o nazwie Vice City FM. Oczywiście teraz gramy właśnie w Episodes from Liberty City, to jest podzielone na dwie części, Lost and Damned i...
The Ballad of Gay Tony.
Tak, my gramy teraz The Ballad of Gay Tony, ponieważ bardziej przypadło nam do gustu, ponieważ no...
Lost Damned jest jak przez mgłę.
Jest taki śmieszny nałożony filtr ziarnisty, przez który no śmiesznie wszystko widać i dość niewyraźnie.
Gra po prostu stara dawno.
Tutaj sobie spróbuję zrobić zadymę jakąś za pomocą własnych dłoni. Tutaj wystarczy uderzyć kogoś na poziomie drzwi, o. Wybiliśmy szybę, czy następnego. Wyjdziemy sobie na samochód.
Koleś wysiadł przez drzwi.
Kolesie chcą się z nami bić. Biegniemy do następnych. Lepiej byłoby, jakby było więcej tych samochodów. Ale tu policja już przyjechała, już ich zaraz zgaszą.
O, pączki!
Przyjrzyjmy się temu. A poszli na pączki chyba.
A hot dogi. Patrz jaki popchał.
Co fikasz? Jak z bani dostanie zaraz.
No i policja oczywiście nas goni, a nie kolesia.
Policja oczywiście goni nas, nie ich. No, ale to tak normalnie jest, że jakoś policja jakoś tak jest do nas jakoś nastawiona negatywnie. To przez to negatywne nastawienie oni tak teraz fajnie ich tak odrzuca. Jest dużo fajnych broni, na przykład taka jakby bomba, którą sobie możemy tutaj rzucić, na przykład o tam sobie rzucimy i zdetonować. Bardzo fajnie w stylu talibów. Budkę... A, zabili mnie, dobra. Teraz oddaję pad Galuchowi, który pokaże tutaj, bo on więcej gra w tą grę, bo to jest jego...
Tutaj jak zwykle Galuch cheater, bez cheatów się nie obędzie.
No a jak?
Nie obejdzie.
W tej wersji GTA jest nadal bug z huśtawkami.
Znany tym, którzy grali w czwórkę. Może zaraz go pokażemy tutaj. Ogólnie jest to dużo fajniejsze niż GTA 4 zwykłe, ponieważ no, jest nam bardziej luźne w zwykłym GTA 4 chodzi się takim jakimś tym belikiem, wszystko jest takie smutne, melancholijne, tu wszystko jest wesołe, szczęśliwe, wszyscy są szczęśliwi, bo są naćpani wszyscy, nachlani, można to wszystko sprawdzić, oczywiście idąc do jakiegoś klubu, pić na czas szampana, upić się i takie inne rzeczy, robić sobie.
Bardziej luźne. No. Fajne rzeczy.
Bardzo fajne, bardzo miłe, bo ogólnie jest bardzo miło i przyjemnie.
Ciekawe. Dokładnie.
Ile tu taksówek? To się żółto zrobiło. Oczywiście Vladivostok FM obowiązkowo.
Tak.
Ogólnie to są czuć klimaty Vice City, te disco, szalone lata 80., mimo że to są już współcześnie wszystko się dzieje.
Gra jest na dobrym poziomie, żeby tak dalej było.
Oby tak dalej, oby GTA 5, jeśli wyjdzie, to żeby było tylko lepsze od tego. GTA 4 powinno być takie tak naprawdę od początku, ponieważ tu misje są urozmaicone, masa rzeczy do roboty, można skakać ze spadochronem, jakieś wojny narkotykowej, skateparki, na których można jeździć na Sanchezie, na motocyklu crossowym, ale...
Skateparki.
Bo tu nie ma niestety deskorolki.
Oczywiście.
Deskorolka jest w skejcie.
Oczywiście Weazel News, jak w czwórce.
Bardzo pomocne jak zwykle jest tu ustawienie waypointów, dzięki którym możemy trafić łatwiej do celu przez nas obranego.
W tej grze mamy wspaniałą komóreczkę, dzięki której naprawimy szybko samochód.
Dzięki której możemy...
I proszę Państwa.
Nawet w Formule 1 tak szybko nie potrafią naprawić samochodu.
A tu nagle nam się samochody pojawiły na drodze.
Bardzo fajne jest to, że nie ma praktycznie dwóch takich samych upadków, czy to po trafieniu, czy po przejechaniu. Nasza konsola oblicza, czy to komputer, czy konsola, oblicza to na bieżąco. Jak ktoś powinien spaść na ziemię. A tu teraz wspomniany bóg z huśtawkami.
Jak zadziała.
Zadziała.
Chyba wątpię.
Spróbuj równiej najechać i szybciej jechać. O, bardzo pięknie.
O, był pięknie, nawet się siebie nie widzimy. Przelecieliśmy pół miasta, wylądujemy na jakiejś plaży i oczywiście zabici.
I zginiemy, bo oczywiście walniemy o kamień. Gdybyśmy walnęli w wodę, może byśmy przeżyli.
Właśnie, nawet jakbyśmy na dechy polecieli. Teraz karate, judo i w ogóle.
Bardzo fajne są animacje ciał po jakichś odrzutach czy zderzeniach. Bardzo mi się to podoba, naprawdę.
Mówiąc po komunowemu, suitaśnie. No, każdy jeździ nie umie. Widać naćpani.
Widać, że tu wszyscy naćpani jeżdżą nachlani, bo tam...
No. Koleś, który posiada płaskoryj.
Przepraszam. No, pozdro. Może zrobimy tu jakąś rozróbę z policją niedługo.
Właśnie.
Samochody nie są oczywiście licencjonowane, ale od razu można praktycznie poznać, jaki to samochód, ponieważ wyglądają one bardzo podobnie do tych znanych z rzeczywistości.
Zachęcam do kupna gry.
Naprawdę polecam tą grę, bo naprawdę GTA 4 powinno takie być od początku.
Tak.
Dzień dobry.
Teraz mistrz kierownicy ucieka. Przez tajemne przejścia, jak w Need for Speed Most Wanted.
Nie, to Mario.
O, w Mario też są takie. Nie wiem, czy wiedzieliście o tym, ale w Mario istnieje ujemny świat po przejściu gdzieś tam przez jakieś inne, jakieś tunele śmieszne czy inne rzeczy.
Mario po prostu ma swój świat.
Swój drugi świat. Ujemny. Ciekawi mnie to, że ten koktajl się cały czas palił i on schował go do kieszeni i się on nie spalił, ale to...
I się nie spalił.
No ale może ma ognioodporne spodnie.
Kończymy fajerwerkami.
To by było na tyle, musimy się już żegnać. Gdyby ktoś chciał, żeby go pozdrowić w naszym kolejnym filmiku, piszcie do nas na PlayStation Network. Mój PSN ID znajdziecie w opisie tego filmiku. Narka.